Dzień dobry, dzisiaj gramy w DBD. Nie Fortnite, <laughs> niemożliwe. I takie przywitanie widzicie jeszcze w lobby. Ja gram sobie. Kim ja gram właśnie? No, sama się zastanawiam, czekajcie. <laughs> Muszę sobie przypomnieć. Boże, Meg. Ja tak mam problem z zapamiętywaniem tych imion. W każdym razie Lara może być gigachad. No. W każdym razie będzie super. Mam dzisiaj urodziny, więc miło będzie, jak mi złożycie życzenia w komentarzach. Dzisiaj nagrywam i dzisiaj też rzucam. Postaram się to zrobić, zmontować i nie wiem, jak to połączę, ale będzie super, bo miałam nagrać wcześniej film. Ale zapomniałam i plus mi się nie chciało, więc tak jakoś. A postanowiłam, że dobra, to wrzucę film w urodziny i tak to będzie. Mam nadzieję, że chociaż się wyroję przed 24. Proszę, proszę Boga. Co ciekawego, mam 50 godzin w tej grze, więc nie gram najlepiej. Tak. Zobaczymy, jak w ogóle będzie wyglądać ta runda, ok? Ja mam dzisiaj do picia Arizonę, ale pamiętajcie o wodzie. Przypominam, bo zaczyna się robić ciepło, więc nie będziecie chcieli wychodzić na miasto lub coś tego typu, więc przypominam tylko. Ale ostatnio zakochałam się w Arizonie, nie? Mam <laughs> i piłam ostatnio, bo byłam na wycieczce. I mam Arizonę Peach. Dobra była. Ale chyba jednak gruszkowa. Gruszkowa. Nie wiem, co ja mówię, nie? <laughs> Śliwkowa była lepsza. Śliwkowa była lepsza. Chyba sobie muszę wyciszyć Discorda, bo zapomniałam. Jasne, oczywiście, że ja zapomniałam. Ja zapomnieć? Pff. Co to takiego? Nie przeszkadzać, proszę mi teraz, bo ja gram i proszę mi nie przeszkadzać. Zobaczymy. Mamy Blood Pointsy i mamy Blood Pointsy. Dobra, dobrze, chociaż, że nie ma Killera. Trickster. O Jezus Maria. Gram chyba na niego trzeci albo drugi raz, nie? <laughs> Jedyne, czego go kojarzę, to są debedle. Ten będzie taki ten... No nie wiem, o co mi chodzi, ale nie potrafię wytłumaczyć, dobra? Kocham Arizonę. Ja przepraszam, ale to tak <laughs> widzicie, jak to się kończy, uwielbiam do Arizony. O, dostałam dzisiaj prezenty. Dostałam pieniądze, cieszę się najmocniej. Znaczy w kategorii mogę to wpłacić na komputera, ale pewnie pójdzie na jakieś prezenty dla przyjaciół. I don't know. Ta mapa jest w miarę, według mnie. Ja się nie przepadam za nią do końca, ale... Się pytali, co robiłam. Ogólnie mam sprinta, co nie? I nie chcę go wykorzystać, więc idziemy w taki sposób. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Mam dzisiaj trochę inny głos, bo Chyba pierw bym maila jednak wykręciła. Dzisiaj inny głos, bo niestety, ale coś mi się z kartą rano porobiło. I tak jakoś to jest, bo no, w sumie tak. Tyle. Tak się rano porobiło i jakbym jakoś dziwnie brzmiała, to przepraszam. Ale wiecie, jak to jest. W zasadzie mogłam użyć tego sprinta. Nie wiem, kto tu robi, ale ktoś mądry tu robi gena. Oj, chyba jednak nie. Czy on będzie dalej gonił tą... Ja jestem głupia, dobra? On dalej się gania z Ryu. Ryu. Nie wiem w język polski, okej? Tego ciekawego powiedzieć w sumie. <laughs> To jeden z biologii jest najgorszy. Ja pierdolę. Cwelu jebany. Matka ci nie kocha. Przepraszam. Chociaż dokończę. On myślał, że on zepsuje tego gena pewnie. Bo on powinien tu przyjść. Halo, morderco? Nie? No dobrze. Mogę po nią iść. W zasadzie mogę. No dobra, chuj. Widać, że specjalna jestem, dobra? O, to wykręcę tego maina, okej. Ale w końcu nie wiem za ile. Ogólnie mogę sobie w sumie zmienić gena. I nie wiem, kto jest mordercą. Nie umiem biegać. Słyszałam chyba muzyczkę z Masterminda, ale nie jestem pewna. Well. Boże, ręka mi drętwieje. Ała, moja ręka. Jezu, a czy ja nie potrafię normalnie strzelać z tego? Prawda. Słuchajcie, kto to jest? A ja jestem głupia, to jest trick. Wiecie co? Mi się tak zdaje, że ja mam problemy z pamięcią. Tak mi się coś zdaje, wiecie? Że ja mam chyba jednak problemy z pamięcią. Jak ktoś miałam perka na szybsze leczenie, dlatego leczę. Od razu. Musimy iść do maina. Bardziej ja idę do maina. Muszę w końcu skończyć tego gena i go dobrze klikać! To do mnie, przepraszam, skill checki, nie?
Czy on kampi? Nie mów mi. Jesus. Dobra. Chodźcie, moje panie od siedmiu boleści do... Co się z nim stało? Mhm. Nie, nie. Ja się nie nadaję dzisiaj, nie? Ojej. Ojej. Myślicie, że mnie widzi? Nie, broń Boże. Będę musiała... Ja cię widzę, kochany. Cześć. Ojej, jak ty lubisz, jak ja teabaguję. Szupi. Dobra. Ja nawet nie wiem, jaki ja dźwięk wydałam, nie? Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, kolego. Tutaj do paletki chodź, kochanie. Kurde! Dobra. Palet save'a pro. Niemiły jesteś. Ja chcę tylko mu powiedzieć, że on jest niemiły. Boże, w końcu zrobi tego maina. Jestem z was dumna. Jestem z was dumna. <laughs> Normalnie zrobię licznik. Ile generatorów zniszczyłam, nie? Będzie cudne. Siup, siup. Dzień dobry. Jo. Idzie, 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 idzie. Ej, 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 puść mnie. Raczej mi widział, nie? Dobra, niech on się z nią gania. To by na użycie apteczki. Ale wiecie, tak klasycznie. Przydałoby się jednak, nie? A to jakoś robię dobrze skill checki, ja nie wiem. <laughs> Jezus Maria. Czy ktoś ma dwa haki? Tak. Teraz taka dziewczyna jeszcze ma. O, nie pamiętam, jak się nazywa, dobra. Już pamięć nie taka, pamięć nie taka. Już widzicie, już się starzeję, nie? O 10:53 chyba się urodziłam, więc zestarzałam się o rok.
Dobra, git. A myślicie, że to szybko przyjdzie? Gdybym ja tak tylko robiła geny. Ojeju. Byłoby super. Kuju. Nie dam się. Nie dam się, bo nas nie stłamsił. Idę szybko, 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 szybko. Bo one tu już mają nie otwierać. Gdzie on? Czekaj, on ją tu. Może podejść tu. Ale mi noga drętwieje. Jezus Maria. Czy to nie dokrwienie kończyn? Boziu. O, wow. Nie, ale one mają po dwa. Ała, ała. Mam nadzieję, że ta dziewczyna tu przyjdzie. Chodź. Chodź, nie ma sensu już, bo ona ma dwa haki. Już po niej. Przepraszam panią. Dzień dobry. Ale mi kończyna drętwieje. I co? Wyszliśmy. Jakimiś może małymi stratami, ale jednak wyszliśmy. Więc to, ja dziękuję za oglądanie. Ogólnie podałam właśnie moje informacje o mnie i widzicie, że mam dzisiaj urodziny. Oj. Oj. <laughs> I to dziękuję wam bardzo, że oglądaliście odcinek i bye!